Nie można było się do zawodnika przyczepić, że on symulował. Tam on był faulowany nie przez jednego, ale przez dwóch rywali. To w ogóle było kuriozum tamta sytuacja. No ale to już jest historia. Rafał Wolski i Daniel Ljuboja. Czy pozwoli Serb młodemu Rafałowi Wolskiemu oddać strzał z rzutu wolnego? To jest na pewno lepsza pozycja dla zawodnika prawonożnego.
To przydałby się Leszek Pisz na pewno w tej sytuacji.
No tak. Wolski, ależ kapitalna bramka! Chciałeś Leszka Pisza? To masz coś, co zostało zrobione równie dobrze jak on. Legia od 64 minuty prowadzi 1-0 po pięknym strzale z rzutu wolnego Rafała Wolskiego. I zobacz, jak Daniel Ljuboja też tutaj zawołał do siebie tego chłopaka i mu pogratulował. Szósta bramka w sezonie. To trzeba podkreślić Rafała Wolskiego.
Wiesz co, tak
Tyle samo trafień co Mirosław Radowicz, który w tej rundzie gola jeszcze nie strzelił, może inaczej wiosną. I trzeci gol Legii zdobyty bezpośrednio z rzutu wolnego. Pod tym względem Legia jest najlepsza.
tak, zastanawiam się, czy Legia nie straciła mistrzostwa, między innymi też przez to, że w tym najważniejszym momencie Wolski złapał kontuzję.
Tak jest. Nie było tego piłkarza.
Bo pamiętamy, że